Dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie podczas tych wspaniałych wakacji. Jak widzicie, aura nie dopisuje, ale humory tak. Zwłaszcza, że będę dzisiaj gościć osobę w naszym programie z serii Wakacje Inspiracje, która dużo podróżuje i tego słońca wnosi bardzo dużo na Zieloną Wyspę. A mianowicie moim gościem dzisiaj jest Grażyna Stachowicz, pasjonatka podróży, hodowczyni psów rasy Malamut i Łajka oraz pisarka, autorka teraz na tą chwilę już dwóch książek i trzecia już się pisze. Grażynka od osiemnastu lat mieszka na Zielonej Wyspie. Witam Cię, Grażynko, bardzo serdecznie po raz kolejny w Dublin City F M.
Też również serdecznie witam Ciebie, Kasiu, i wszystkich słuchaczy.
Bardzo się cieszę, że możemy dziś porozmawiać z tak wszechstronną osobą jak Ty. I zacznijmy od Twojej pasji do podróżowania z psami. Jak się zaczęła ta przygoda i co skłoniło Cię do podróżowania z malamutami i łajkami?
No bo właśnie przez to, że jestem hodowcą, a mam takie raczej, staram się mieć ambitne plany hodowlane, czyli kiedyś na Facebooku wypatrzyłam pięknego samca dla mojej suczki, suczki, no to była potężna samica, pięćdziesięciokilowa, w Szwajcarii. No i zaczęłam rozmawiać z tą hodowczynią, właścicielką, no żeby się umówić na krycie. No i tym sposobem pierwszy raz zdecydowałam się jechać samochodem do Europy, mimo że my mamy samochód, kierownicę po, po lewej stronie, najbardziej bałam się tego, jak ja będę jeździła w tamtym kraju po, po prawej stronie, nie? Czy mi się to nie będzie myliło. No miałam na początku takie mm, sytuacje, że jak gdzieś w jakimś centrum dużego miasta miałam wyjechać ze skrzyżowania i takie, taka konsternacja, na którą stronę wjechać, nie? Także były takie chwile za pierwszym razem, nie? Może byłam po prostu bardzo wystraszona, ale to dało mi, przez to, że wszystko się ułożyło bardzo fajnie i to razem mieliśmy przepiękne wakacje, bo też brałyś, braliśmy tą, tą, tą sukę na, na wyjazdy, bo to czekaliśmy na odpowiedni dzień tam na miejscu, ale w tym czasie mogliśmy zwiedzać Szwajcarię. Także żeśmy sobie z nią jeździli. No i zobaczyłam, że to się da i że tak można połączyć. Po pierwsze jechać samochodem do Europy, po drugie można brać psy i że to wszystko da się jakoś bardzo dobrze połączyć i, i da się żyć. No, fakt, że musieliśmy czasami spać w samochodzie, bo jak była długa podróż, no to gdzieś tam zatrzymywaliśmy się koło drugiej, trzeciej w nocy, no to przykładowo jedną noc przeważnie spaliśmy jednak w samochodzie, żeby tam przespać cztery pięć godzin i móc jechać dalej. No, ale, ale później to już też, jak już zaczęliśmy jeździć więcej razy, no to też już szukam przez Booking hoteli, które po prostu są przyjazne zwierzętom, że można, że przyjmują ze zwierzętami, wtedy po prostu wchodzimy do pokoju hotelowego razem z psem czy z psami.
Ja też od jakiegoś czasu jestem właścicielką pieska, w związku z tym wiem, ile to wyzwań związanych właśnie z podróżowaniem z psami, no bo nie można wszędzie się zatrzymać, a zwłaszcza jeżeli jeszcze pies jest zaliczany do tych ras groźnych. Twoje psy to wyjątkowe rasy i one wymagają właśnie sporo uwagi i troski. Jakie są największe wyzwania właśnie związane z podróżowaniem po Europie z malamutami i łajkami?
To znaczy, no właśnie, po Europie, no bo jeżeli to jest nie sezon zimowy, no to dla mnie najważniejsze jest, żeby mój samochód miał klimatyzację. No bo jeszcze my tam jakoś nawiew i tak dalej, ale zwierzęta, no dla nich to jest po prostu zbyt gorąco, żeby, żeby jechać na przykład samochodem bez, bez klimatyzacji, czyli miałam na przykład bardzo fajny samochód, którego lubiałam, tak zwany garbus, ten współczesny, ale on nie miał klimatyzacji, no i z tego powodu wymieniłam na, mimo że na starszy samochód kombi Volvo, ale właśnie z tego powodu, żeby był duży bagażnik i żeby była klimatyzacja. Także na pewno to jest bardzo, bardzo istotne. No i wiadomo, że w podróży, kiedy są te, jedziemy przez te ciepłe kraje, no to no psa nie można zostawiać w samochodzie, nie? No bo to jest inaczej w deszczowej Irlandii, to tam można pójść na zakupy i jeżeli pada deszcz i zostawić psa na pół godziny, bo pies generalnie nie ma problemu z samochodem. On lubi swój bagażnik, nie? On go zna, także pies chętnie zostaje, tylko że musi być zabezpieczony pod względem no tego, żeby nie dostał jakiegoś tego właśnie porażenia słonecznego, nie? Jeżeli byłoby gorąco. No, także tutaj też trzeba, trzeba brać to pod uwagę, nie? I, i na przykład albo parkowanie, jeżeli się gdzieś na chwilę chce wyjść bez psa, no to też zawsze patrzę, żeby, żeby na przykład to było w cieniu, żeby to było szukać parkingu jakiegoś zadrzewionego i, i na przykład tyłem, tak, żeby ten na przykład bagażnik był cały czas w takim mocnym cieniu, nie? Także to są, no to trzeba zwracać uwagę, nie? Na pewno bardzo zwracać uwagę.
Grażynko, a jeżeli chodzi o hotele, czy baza hotelowa w Europie, właśnie pokoje z psami, jest, jest, wiesz, no można, jest z czego wybierać, czy jest mało tych hoteli?
No, no wiadomo, że nie ma tego aż tak bardzo dużo, no i jeśli są, bo na przykład myśmy spali tam gdzieś tam za Barceloną, no to nad morzem, ale <laughs> no faktem jest, że, że te pokoje są bardzo skromne. I, także to trzeba, jeżeli chce się jechać z psem, no to trzeba liczyć, że, że te pokoje będą też takie surowe, nie? Bo na przykład jest podłoga tylko jakaś taka wybetonowana i pomalowana farbą, albo jakieś tam lastriko.
że no to nie jest tak, że no jak się do hotelu wchodzi z jakimiś tam, no ale wiadomo, mi to nie przeszkadza, bo ja przyjeżdżam przeważnie do hotelu tylko wieczorem i wcześnie rano wyjeżdżamy dalej, tak żeby po prostu mieć gdzie się przespać, ale no trzeba brać pod uwagę, że standard tych pokoi będzie niższy niż, niż na przykładowo w normalnym hotelu.
Europa jest pełna przepięknych miejsc. Czy możesz się podzielić z naszymi słuchaczami swoimi ulubionymi destynacjami, które są właśnie przyjazne dla psów i warte odwiedzenia?
Przyjazne dla psów właściwie każde, każde jest miejsce. No, my generalnie jakieś spacery, no to wybieramy miejsca, gdzie jest po prostu pusto, gdzie jest mało ludzi i tak dalej, ponieważ no malamuty no niestety mogą być agresywne do tej samej płci innych psów, także my tak staramy się gdzieś być, ale na przykład jak byliśmy w Barcelonie, no to ja na przykład szukałam knajpki i też można było wbić sobie w Google Map przyjazna zwierzętom. Też często w tych dużych miastach jest tak, że, że przychodzisz do restauracji, jeżeli są stoliki na zewnątrz, to oni nie robią problemu, żeby, żeby pies mógł być przy stoliku, też mają miski z, woda, z wodą dla psów. Także teraz widać, że naprawdę to się zmienia na lepsze, że no, że, że no ten Europa jest przystosowana do, i przyjazna do, do, dla ludzi, którzy podróżują ze zwierzętami.
Dobrze, Grażynko, a w takim razie jak się przygotować do takiej właśnie podróży z pieskiem? Powiedz, na co zwrócić szczególną uwagę?
No, najważniejsza to jest paszport dla psa. No bo bez tego jeszcze może by się udało nam wyjechać, bo jak się wyjeżdża z Irlandii, nie zawsze sprawdzają paszporty, ale już na pewno nie wjedziemy z powrotem. <laughs> To już nas nikt nie wpuści z psa. Pies, który nie ma paszportu i nie ma szczepienia przeciwko wściekliźnie, czyli przed wyjazdem, no minimum trzy tygodnie, to jest minimum, ale najlepiej przygotować się wcześniej. Trzeba, jeśli pies nie ma mikrochipu, ale raczej teraz już wszystkie mają, no to trzeba się udać do weterynarza, który minimum trzy tygodnie przed wyjazdem psa, i to musi, musi być restrykcyjnie minąć, <clears throat> przepraszam, dwadzieścia jeden dni. Trzeba psa zaszczepić przeciw wściekliźnie i to musi być od razu wbite do paszportu, że, ta, że to szczepienie jest w tym paszporcie i wtedy on sprawdza to z mikrochipem, nie? Czyli to nie może być w innej kolejności, że na przykład ktoś zaszczepi psa przeciw wściekliźnie, a na przykład wyrobi później paszport, no bo wtedy to nie zostanie uznane i będzie musiał jeszcze raz doszczepiać. Także to, no ale to wiadomo, weterynarz, jak ktoś mówi, że wyjeżdża, no to on będzie wiedział, co, co zrobić. No i potem przed samym wyjazdem też trzeba psa odrobaczyć i też weterynarz musi to sam on wbić, kiedy dokładnie ta, ta tabletka na odrobaczenie była psu podana. No i co najważniejsze, jak już się wraca, no to już, już te szczepienie przeciwko wściekliźnie jest, ale też trzeba znowuż tego psa odrobaczyć. Nawet gdyby to było, minąłby tydzień, że na przykład przez tydzień jesteśmy na, na wakacjach i wracamy, to też trzeba znaleźć I to też jest bardzo ważne, bo niektórzy myślą, że a to jeszcze tu, tu, tu przykładowo dałem tabletkę na odrobaczenie wyjeżdżając, byłem tydzień we Francji albo gdzieś tam, no i mogę wrócić, a się okazuje, że trzeba znaleźć weterynarza, no przeważnie we Francji albo gdzieś tam po drodze, który na, na nowo poda tą tabletkę i na nowo wbije do paszportu informację, że, że wracamy, nie? Bo tam jest do ponad chyba stu, stu godzin można od podania tabletki, maksymalnie tam chyba sto cztery czy tam ileś godzin, jakoś tak um, trzeba być już na, na promie, nie? Żeby, żeby też nie minęło za długo. No to czasami nawet w Polsce można być. Ktoś na przykład w Polsce, no to, no to, no to przejedzie powiedzmy tam w trzydzieści godzin do, do, do promu albo w dwadzieścia pięć godzin, no to, to, to nawet może w Polsce to zrobić. Ale to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, bo wtedy po prostu zostanie zatrzymany i nie, i, i po prostu nie, nie wpuszczą go na, na prom, nie? A to są wiadomo koszty, nie? Także to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać.
Grażynko, ty podróżujesz z psami już dobrych kilka lat. Jakbyś mogła powiedzieć o jednym z najbardziej pamiętnych momentów z podróży właśnie z swoimi pieskami, czy jest jakieś miejsce lub przygoda, które szczególnie tkwiło ci w pamięci?
Może jakichś takich konkretnych, bo, bo ja przede wszystkim wypodróżuję ze szczeniakami, także ja zawożę szczeniaki do, do przyszłych właścicieli, e, także tam z tymi, no to jest zawsze, jest to zawsze trochę takiego przy, przygody i stresu z tymi maluchami, bo one, jest ich przykładowo trzy i one są zestresowane, bo, bo wiadomo, że tutaj e, nie mają jak, no, no dla nich jest to przygoda jednak, jest bardziej, boją się niż, niż, e, niż się cieszą. Ale jak, jeśli bierzemy dorosłe psy, te nasze, które mi, są z nami na stałe, to, to, to może nie, że konkretna jakaś sytuacja, ale na przykład pamiętam, że jak wracaliśmy już z tej Szwajcarii i byliśmy, pojechaliśmy na plażę w Bretanii, we Francji, no i także mogliśmy po prostu z nią tak właśnie sobie posiedzieć po, na tej plaży, tu gorąco, tu człowiek taki przytulony, nawet mam takie zdjęcia, jak jestem z nią tak, z tą moją ukochaną suką, taka przytulona do niej. Znaczy wiadomo, w Irlandii też takie zdjęcia robiłam, ale tam jakoś tak było, przez to, że tak cieplutko, bo w Irlandii to po prostu spacerujemy po tych plażach, a rzadko <laughs> kiedy można sobie tak usiąść i się pogrzać. A to, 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 to zapamiętałam sobie tak najbardziej, że to było takie, takie naprawdę piękny, piękny czas takiego re- relaksu i, i wypoczynku, nie? No i takie sytuacje tam, no wiadomo, że jak jedziemy ze szczeniakami, czy nawet z dorosłymi, a to są piękne psy, no to, to, to jest bardziej przygoda dla mojego męża pod tym względem, że jak on idzie ze szczeniakiem, prowadzi na przykład, no to wszystkie kobiety, młode dziewczyny go zaczepiają, no i on wtedy jest bardzo z tego powodu szczęśliwy. <laughs> No bo wiadomo, jaki cute, cute, nie? No i on tam coś tłumaczy i mówi. Także jeśli chodzi o coś wyjątkowego, to wiem, że, że ja się wtedy odsuwam i mówię, i niech go te wszystkie kobiety go tam otaczają i on tam tłumaczy, także <laughs> pod tym względem jest to zabawne na pewno.
Nasz piesek, jak pierwszy raz z nami jechał samochodem, to bardzo był wystraszony, także wiem coś na ten temat i dodatkowo jeszcze nam się zasikał, więc myślę, że tutaj, wiesz, te wszystkie przygody związane z podróżowaniem z, z pieskami mogą być zaskakujące, no i czasami po prostu trzeba się na to wcześniej przygotować. Tym, tym bardziej się cieszę, że jesteś tutaj z nami w Dublin City F M, żeby nam o tym powiedzieć.
Chciałam jeszcze ważną, bardzo ważną rzecz powiedzieć, bo to jest naprawdę, bo dobrze powiedzieć o tym swoim psie. Chciałam tylko dodać, że bardzo, bardzo ważną rzeczą jest, żeby przed wyjazdem psa nie karmić, nie dawać mu jedzenia, ponieważ on i tak to jedzenie zwymiotuje, czyli i tak się tym nie naje, a będzie miał dyskomfort, no i my będziemy mieć dyskomfort. Także jeżeli pies nie zje, na przykład rano wyjeżdżamy, to karmimy go wieczorem i rano nie dajemy mu nic. I możemy pić wodę oczywiście, ale żadnego jedzenia, bo on i tak w trakcie większość psów zwymiotuje i potem jest cały, cały bagażnik taki obśliniony, a zarazem ten pies i tak tego nie zostawi w żołądku, czyli tak nie, nie będzie tego, że ktoś myśli, no ale on będzie głodny. Nie, on nie będzie głodny, bo on jest zestresowany, on, on i tak nie czuje głodu, a, a po prostu będzie problem. Także to jest jedno z ważniejszych rzeczy, nie? Dopiero na przykład jak pod wieczór jesteśmy, gdzieś się zatrzymujemy na spanie czy coś, wtedy możemy psu dać jedzenie i też karmimy w podróży dużo mniejsze dawki niż, yy, no przykładowo o połowę można dawać mniejszą dawkę niż, niż normalnie, nie? Pies z głodu nie umrze, a, a po prostu dla niego to będzie też i dla nas, dla niego jest to, będzie no lepiej, jeśli będzie w tym. Wiadomo, jeżeli gdzieś zostajemy na kilka dni, no to karmimy normalnie, nie? Ale jeżeli wiemy, że codziennie jeździmy, karmimy po prostu mniej.
Grażynko, to jeszcze z takich właśnie praktycznych informacji, Irlandia jest wyspą, w związku z tym musimy dostać się na ląd do Europy kontynentalnej na promie. Jakbyś mogła opowiedzieć, jak wygląda taka podróż psa na promie?
No właśnie, to też zależy od, od tych linii. No my, bo my bierzemy przeważnie albo, no nie mamy dużego wyboru, mamy Stena Line i Irish Ferry, ale wydaje mi się, że ta Stena Line jest lepsza, jest bardziej przyjazna dla psów, bo w tym Irish Ferry to trzeba, jest w ogóle przymus tam, tak z tego co pamiętam, żeby dawać psy do kennelu i to jest dla psów bardzo, bardzo stresujące, bo pies lepiej się czuje, gdy zostaje w czasie podróży w, w bagażniku. No i też oczywiście, jeżeli przewozimy psa w bagażniku i opuszczamy na czas płynięcia, to wtedy też jest ważne, żebyśmy mieli na przykład siatkę z tyłu, żeby pies w trakcie naszej nieobecności nie przeskoczył do przodu, czegoś tam nie pogryzł, coś mu się też nie stało. Także to też jest bardzo istotne. No bo jeżeli nawet płyniemy z Fran- nie, z Irlandii do Francji albo z Francji do Irlandii bezpośrednio, to jest bardzo długi, to jest bardzo długi, długa trasa, to się około dwudziestu godzin, także wiadomo, że pies musi wychodzić, ale jeżeli jest możliwość właśnie zostawienia go w bagażniku, no to obsługa daje taką możliwość, że tam co najmniej dwa lub trzy razy można do psa zejść, wyprowadzić go i po prostu pochodzić z nim i on wtedy się może wysikać, jeśli, bo nie wszystkie psy, niektóre psy przez całą podróż mm, po prostu się nie załatwią, nie? To zależy od psa, nie? Jeden zrobi to od razu, a drugi nie zrobi tego absolutnie, dopiero jak wyjdzie się z, z promu. Ale mówię, bagażnik dla psa jest dla niego dużo, dużo bardziej przyjazny niż siedzenie w tym kennelu, kiedy w tych małych klatkach, kiedy obok psy inne szczekają, to jest wszystko metalowe, niefajne, śmierdzi innymi psami, także to jest mocno stresujące, ale mówię, chyba z, właśnie Irish Ferry, jak myśmy ostatnio płynęli rok temu, no to niestety był przymus, że nie można było zostawić psa w samochodzie, nie? E, także teraz to jakbym coś, to chyba tylko Stena Line bym brała, bo tam, mam nadzieję, że tam się nie zmieniło to pod tym kątem, nie? Ale chyba nie, bo ostatnio do Anglii płynęliśmy i normalnie psa w bagażniku był. I oni też nie, nie pobierają opłat, nie? Jeżeli pies jest w tym bagażniku, no.
Super, no właśnie przed nami podróż do Polski z psem. W następnym roku chcemy się wybrać samochodem z psem, więc te wszystkie informacje jak najbardziej przydadzą się nie tylko mi, ale myślę naszym słuchaczom. Grażynko, chciałabym teraz nawiązać do Twojej kariery pisarskiej, bo Twoja książka Czekając na Armagedon zyskała w ciągu ostatnich kilku lat wielu fanów i stajesz się z każdym dniem coraz bardziej popularna nie tylko w Irlandii, ale w Polsce, więc chciałabym Cię zapytać, czy podczas pisania czerpałaś inspirację właśnie z swoich podróży i jak podróżowanie wpływa na Twoją twórczość literacką?
No na pewno, na pewno ma duży wpływ, bo jednak muszę mieć tą wyobraźnię. Tym bardziej, że tam moje książki są takie bardziej przygodowe, że coś się dzieje, są jakieś konkretne miejsca, no to ja, gdybym też nie była w, te, w tych miejscach albo w podobnych, no to trudno byłoby mi jakby to opisać. Ja też lubię jakieś na przykład właśnie skanseny albo jakieś stare miejsca, gdzie kiedyś, jak ludzie kiedyś żyli, no bo też ja moich bohaterów jakby niejako cofam trochę do, mimo że żyje, są, żyją współcześnie, ale po prostu, że system upada, no to oni jakby zaczynają żyć tak, jak żyli nasi dziadkowie, także też musiałam mieć, czerpać się jakby ze wspomnień, jak i również inspirować się właśnie takimi miejscami, których, które zwiedzamy. Teraz też w drugiej części opisałam w książce Wyspę Jersey, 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 gdzie no akurat w tym roku udało, mimo że to może była inna kolejność, bo najpierw napisałam o niej w książce, a w tym roku pojechałam tam, żeby zobaczyć, no żeby ją zobaczyć osobiście, nie? No i w sumie tak mi się wydaje, że dość, dość dobrze opisałam, bo też dużo czasu poświęciłam na oglądanie zdjęć, na czytanie o tej, o, o tej wyspie i tak dalej, zanim zaczęłam coś pisać, ale czyli to, to, to jakby mnie tak nawzajem, albo podróże mnie pobudzają do pisania, albo pisanie też pobudza mnie do, do zwiedzenia jakiegoś miejsca. Także to jakby tak działa wahadłowo, nie? Że tak, jed, tak się to, to miesza. Także generalnie pisarstwo jest też twórcze, bo no bo, no bo też, też wymaga właśnie tej, tej wyobraźni, a podróże bardzo rozwijają wyobraźnię, nie? I patrzenie na świat, obserwacje i tak dalej.
Grażynko, to może parę słów na temat twoich, twoich książek, jakbyś mogła powiedzieć, co do tej pory napisałaś i nad czym teraz pracujesz.
Napisałam dwie książki, to jest pierwsza Czekając na Armagedon, a druga Czekając na Armagedon Nowe Początki. Jest to książka, jakby dzieje się w niedalekiej przyszłości, tak jakby alternatywna rzeczywistość, właśnie co by było, gdyby, gdyby nagle zabrakło prądu, internetu, system taki, który znamy, by upadł i teraz trzeba sobie radzić od początku, jakby odbudowywać to, co, no, odbudowywać swoje życie, nie? Że życie w miastach staje się bardzo trudne, z tego powodu wiele ludzi przeprowadza się na wieś i tam uczy, musi się uczyć rzeczy, których dla naszych dziadków były rzeczą normalną, ale dla młodego pokolenia jest to po prostu bardzo, bardzo duże wyzwanie. Także te dwie książki o tym mówią, ale przez to, że ja też niejako czekałam na ten Armagedon, bo ja byłam przez wiele lat świadkiem Jehowy i, i wierzyłam jakby w tą bliskość tego Armagedonu, to dzięki tym książkom wy, jak to powiedzieć, wyleczyłam się z tego czekania. Teraz czekam na lepszą przyszłość. I zakończenie mojej książki, właśnie nie będę spoilerować tej drugiej części, ale właśnie jest takie, że, że kończy się bardzo, można powiedzieć, dla tych moich bohaterów bardzo pozytywnie i bardzo w, z tej takiej surowego życia przechodzą w naprawdę bardzo dobre warunki, nie? Także li, li sobie też tak życzę i wszystkim nam, żeby, żeby to w tą stronę szło, nasza przyszłość, niż żeby miało być dojść do resetu systemu. No, także, a pracuję teraz nad nową książką o kobietach. Przyśniła mi się jakby treść tej historii i gdzie będzie się działa w Nowym Jorku i, i część kobiet będzie brało udział w pewnej grze.
Jest to dotyczy też relacji z mężczyznami i to zobaczymy, jak mnie to poprowadzi, bo ja czasami planuję coś, że pójdę tak, pójdzie tak, a, a jak w trakcie pisania po prostu wyobraźnia i, i tam moja jakaś podświadomość prowadzi mnie czasami w zaskakujące kierunki, o których bym nie przewidziała na, na samym początku, nie? Także nie wiem, jak będzie, ale myślę, że książka będzie bardzo ciekawa.
Grażynko, mieszkasz na Zielonej Wyspie już prawie osiemnaście lat. Jakie są twoje ulubione miejsca w Irlandii, które odwiedzasz sama albo z psami? I czy jest właśnie jakieś miejsce, które szczególnie mogłabyś polecić słuchaczom Dublin City F M?
No to, no bo ja mieszkam w Mayo. Mayo jest bardzo piękne i dzikie, także jest tutaj wiele, wiele pięknych miejsc. Także zależy, kto co lubi. No ja lubię plaże, lubię teraz plaże, bo był czas, że ja tylko góry i mimo, że mieszkałam blisko oceanu, to jeździłam raz, dwa razy do roku. Teraz naprawdę staram się być tam częściej. No, przez to, że właśnie mamy psy, które w razie czego może być jakiś konflikt z innymi, no to szukamy miejsc, gdzie po prostu będzie mało ludzi. Czyli po prostu szukamy na mapie takich jakichś dzikich plaż, gdzie jest znikoma szansa, że kogokolwiek spotkamy, no bo wtedy możemy pójść, no i też musimy sprawdzić, że nie ma owiec. To też jest bardzo ważne, nawet może ważniejsze niż to, czy są ludzie. No, także polecam wybrze, plażę między, w kierunku od Murlani, później w kierunku Bel, Belmullet, żeby po prostu odbijać w bok i szukać po prostu różnych tam plaż. Tam jest przepiękne, piaskowe, duże plaże. Jest też od, od, od strony Westportu, jakby jadąc w kierunku Patryka i minąć, minąć Patryka i później tam też są co chwilę wspaniałe plaże. Także tamte miejsca i też za, za Newport, zaraz za Newport jest taka droga, to jest Atl- chyba Atlantic Way albo Nephin Way, nie wiem, już nie pamiętam teraz, ale odbija się w kierunku gór i jezior i tam jest takie jakby um, takie tereny, gdzie mo- jak to się kojarzy z Polską, że są te lasy tak jak w Polsce, taka rzeka piękna, że są te lasy takie, bo tutaj dużo z takich lasów gęstych, że nie można wejść do środka, nie? Takie są zakrzaczone, a tam akurat jest taki piękny teren, gdzie po górach można chodzić i po, i, i, i po, po lasach, także jak ktoś by szukał, to, to tam jest, no zaraz za Newport, tam jest, później się odbija w prawo, także to już, tam jest taka tabliczka, także każdy na pewno by to już znalazł, nie? Tylko byleby się znalazł Newport, no.
Na koniec, Grażynko, chciałabym Cię zapytać o Twoje plany na przyszłość. Czy masz pomysły na nowe podróże lub projekty właśnie związane z Twoją pasją do podróżowania oraz do piesków?
Tak, no podróże, no ja zawsze mam w planach, no mam w planach podróż jesienią, między innymi z tobą, <laughs> na wyspę Lanzarote, na, na warsztaty kobiece, także już nie mogę się doczekać, także to jest najbliższy <laughs> taki wyjazd wspólny i bardzo fajny na pewno będzie.
No ja bardzo kocham Włochy i jakoś nie byłam w tym roku we Włoszech. No na razie nie mam planu, żeby tam polecieć, ale kurczę, no fajnie by było tam się gdzieś dostać. No nie wiem, czy mi się uda. No a w przyszłym roku, no to myślę ostatnio, czy, no bo długie lata myślałam o Grecji i jakoś, ale no jakoś ciągle mi nie było po drodze, ale tak sobie pomyślałam, że chyba trzeba będzie w końcu to, to zrealizować, nie? No i jeszcze u nas w Irlandii mam na pewno plan w tym roku pojechać na, na te wysepki małe, wysepki wokół, wokół Mayo, czyli tam jest wyspa Clare i potem koło Galway, znaczy w kanty, od kanty Galway też są te wyspy Aran, także mam nadzieję, bo to można zrobić wypad jednodniowy, także myślę, że, że akurat to, to szybciej mi się uda niż przykładowo pojechać do Włoch. Także jest taki plan.
Też jest rzut beretem do Achill Island, którą ostatnio odwiedziłam, więc też Ci całego serca polecam, zwłaszcza jak świeci słońce. Grażynko, bardzo Ci dziękuję za tą opowieść o podróżach, o, o pieskach i o swoich projektach. Także mam nadzieję, że do nas kiedyś jeszcze zawitasz w Dublin City F M.
Dziękuję za zaproszenie, bo chętnie skorzystam, jeśli będzie taka możliwość. No, także do, do usłyszenia.
Do usłyszenia i w takim razie pięknego sierpnia, pięknego wakacjowania.
Dziękuję i wzajemnie.